Wiadomości kropka com, fanpage i strona w internecie. W czasach COVID dziewiętnaście odwiedza piękne miejsca i zaprasza Was do korzystania z ich usług, a to miejsce, w którym jestem, jest naprawdę cudowne. Pani Joanna Markowska jest właścicielką tego miejsca, florystka. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Florystka, bardzo ogólne pojęcie, kulturoznawstwo, historia, umiejętność rozpoznawania kwiatów, generalnie botanika, wszystko w jednym. Nie denerwuje Pani czasami, jak ktoś mówi, że o, ta pani to wiązanki robi.
Nie, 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 bo jest jeszcze ta druga strona medalu, ta taka nie, o, po prostu, gdzie wchodzi się do kwiaciarni, jest miejsce, kwiaty są w wazonach, w kompozycjach, jest jeszcze to całe zaplecze tego wszystkiego i co dzieje się wokół po prostu. I to jest bardzo, bardzo ciężka praca. W naszym przypadku jest to siedem dni w tygodniu i potrzebna jest do tego, no niestety, ale jakaś kreatywność, po prostu wyczucie piękna, szeroki jakiś zakres takich właśnie umiejętności manualnych. No i oczywiście jeszcze potrzebne jest po prostu znajomość tych kwiatów, tego wszystkiego, co dzieje się, jak należy się opiekować, jak należy pielęgnować te kwiaty, no i troszeczkę psychologii w podejściu do klienta.
O psychologię za chwileczkę panią zapytam, natomiast ta umiejętność dobierania kwiatów i znajomość generalnie kwiatów i roślin jest bardzo istotna, bo to pomaga również alergikom. Ale już nie o tym teraz mówić będziemy. Z jednej strony mamy trudne czasy, bo to są trudne czasy, czasy COVID dziewiętnaście, ale z drugiej walczyłem przez kilka dni, żeby móc się z panią spotkać, ponieważ za każdym razem słyszałem: Panie Pawle, mamy jednak dużo pracy, panie Pawle, musimy jeszcze przygotować tyle i tyle wiązanek, mamy jeszcze tyle i tyle zamówień, czyli generalnie jest źle, ale jednak pracujecie.
Pracujemy, pracujemy cały czas, pracujemy przy zamkniętych drzwiach, kwiaty dowozimy. Bardzo fajna sprawa. Teraz ostatnio robimy dostarczenia za darmo, więc można zaoszczędzić troszeczkę pieniążków. Trochę zostaje nam kasy, jak to się mówi, w kieszeni.
Kto zamawia kwiaty? Właśnie to są imprezy okolicznościowe. Wiadomo, że ze względu na pandemię i na te przepisy, które teraz obowiązują, one są w bardzo mocno okrojonym składzie, choć bardzo często z tymi przepisami to jest bardzo różnie, ale trzymajmy się jednak przepisów. To są osoby pojedyncze, to są jakieś większe imprezy okolicznościowe, nie wiem, imieniny, urodziny.
To znaczy nie wnikam, czy one są większe, czy mniejsze te imprezy. W każdym bądź razie zamawianych jest dużo kwiatów właśnie na urodziny, na imieniny, od których się teraz odchodzi po prostu, bo o, jednak my Polacy bardziej już teraz zaczynamy celebrować urodziny, a już od tego takiego naszego starego zwyczaju imieninowego odchodzimy. Robiłyśmy ostatnio właśnie dużo kwiatów na zakończenie roku szkolnego, wszystko to tak przy zamkniętych drzwiach, po cichutku, ale jednak preferuję, teraz ludzie bardzo dużo zamawiają kwiatów na urodziny. Są to takie zestawy urodzinowe, tyle ile ktoś lat skończył na przykład.
Więcej, mniej. Niektóre panie wolą, żeby im mniej tych kwiatów wysyłać, <laughs> także różnie to bywa, ale w każdym bądź razie jesteśmy zaskoczone, że y, tyle kwiatów teraz nam właśnie schodzi, głównie na telefon, no bo takie czasy, prawda?
A zdarzają się na przykład takie osoby, które dzwonią do pani i mówią, chcę sprawić niespodziankę mojej drugiej połowie, bo siedzimy w tym domu, tacy skoszarowani, w tym domu szaro, buro i ponuro. No oczywiście zaczęło wszystko kwitnąć, no ale żeby wyjść, no to, to nie wszyscy mają na przykład odwagę albo też możliwości. Zdarzają się takie telefony i co pani wtedy im radzi? Jakie, jakie kwiaty wpływają na to, że ten nasz nastrój się poprawia, że budzimy się rano i wow, zapominamy, że każą nam siedzieć w domach?
No na pewno są to kwiaty wiosenne. Kwiaty wiosenne, a tulipany, hiacynty, żonkile, no to już niestety przekwitły, co niektórzy jeszcze mają w ogrodzie, ale już raczej my w kwiaciarni po prostu nie używamy tych kwiatuszków, nawet i ze względu na to, że mają bardzo tu krótki termin przydatności, że tak powiem. Jeden dzień, dwa dni i one po prostu już więdną. Ale na pewno ja preferuję kolor żółty. To jest taki nasycony kolor wiosny, taki naprawdę bardzo, bardzo fajny, ciepły kolor, który pobudza zmysły i po prostu przywraca chęć życia w tym ciężkim czasie teraz.
Powiedziała pani tulipany, a żonkile. Tak, ale ja jednak przyczepię się, znaczy przyczepię się, chciałbym przy nich się zatrzymać, bo jak dorzucimy do tego jeszcze róże i przypomnimy sobie frezję, to to jest takie nasze polskie przyzwyczajenie ze wszystkich imprez okolicznościowych. Zauważa pani coś takiego tutaj w Stanach Zjednoczonych, kiedy Polacy do pani przychodzą, pytają właśnie o te kwiaty, które nam się kojarzą jeszcze z Polską?
Tak, tak, oczywiście, że tak. Teraz bardzo dużo schodzi nam właśnie róż i ludzie bardzo pytają o frezję i sprzedajemy dużo frezji, bo jednak te frezje, tak nazywają to, że kiedyś pamiętam tam w Polsce, tak, tak bardzo dużo teraz właśnie mamy, sprzeda- sprzedajemy frezji, z tym, że teraz obecnie nie jest to dobry czas na frezję. Frezja jest bardzo ładna właśnie w okresie świąt Bożego Narodzenia, wczesna wiosna, teraz już jest za ciepło. Frezja jest takim kwiatkiem, który lubi dużo światła, ale nie lubi wysokich temperatur.
Zahaczyła pani troszeczkę o psychologię, bo, bo wiadomo, że rozmawia pani z klientkami, z klientami, a potrafi pani po kilkunastu sekundach, może nie, po minucie, po dwóch minutach rozmowy ocenić, komu ewentualnie jakie kwiaty zasugerować? Tak łatwo nas odczytać?
To znaczy nas, mężczyzn, <laughs> czy... czy...
Nie, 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 nas ludzi, nas mężczyzn na pewno tak. Złośliwi mówią, że my jesteśmy bardzo prości w obsłudze.
Nie, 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 nie. Właśnie a uważam, że panowie mają bardzo wysokie wymagania, jeżeli chodzi o kwiaty i wiedzą tak naprawdę, co chcą.
Zawsze są bardzo stanowczy w swoim wyborze, ale najczęściej są to czerwone róże. Czerwone róże i najczęściej taka ilość, ile na przykład małżonka szanowna lub nie małżonka skończy lat, prawda? I wtedy się na tym opierają. Są to duże kosze, ewentualnie jakieś takie róże tylko związane po prostu bardzo prosto, tak klasycznie.
No właśnie, dlaczego czerwone róże? Rozmawialiśmy o tym wcześniej, poza anteną i poza kamerą i, i powiedziała Pani, że czerwone róże to wcale nie jest symbol miłości, że jednak symbolem miłości.
Jest kolor różowy. Róże różowe, symbol, czerwona róża jest symbolem pożądania, no ale miłość to pożądanie również, także w zasadzie można podciągnąć to pod kolor miłości, prawda?
No tak, świat zwariował. No jak patrzę czasami, jak koledzy przynoszą do pracy koleżankom czerwone róże i rozdają ich na potęgę, to, to do wszystkich czują pożądanie. Ciekawe, czy to działa w drugą stronę, ale, ale o tym już nie mówmy. Powiedziałem o tym, że są to dziwne czasy i że jednak sobie radzicie, czyli rozumiem, że no jesteście przygotowani na miarę dwudziestego pierwszego wieku. To nie są tylko telefony, to jest również internet pod wieloma postaciami.
Tak, mamy stronę internetową, można tam zobaczyć, obejrzeć nasze prace. Mamy Facebook, gdzie również umieszczamy nasze prace, gdzie opinie klientów. Także no, ale jednak głównie obecnie nasza praca opiera się tylko i wyłącznie na telefonie, dlatego że nie mamy tego kontaktu z klientem, takiego bezpośredniego, którego nam bardzo, bardzo brakuje. Brakuje nam tych rozmów, nieraz takich przedłużających się. Klient przyszedł na przykład po kwiaty, a wyszedł po półtoragodzinnej rozmowie, prawda? Także tego bardzo brakuje. Takie mamy czasy.
Za chwilę będzie Dzień Mamy. Mamie po prostu kwiaty, jako oznaka miłości, uwielbienia, no bo to mamy, czy może jakieś specjalne kwiaty dla mamy?
Na Dzień Matki o, po prostu ludzie bardzo dużo biorą kwiatów mieszanych w różnych barwach, gdzie jest bardzo, bardzo dużo koloru, po prostu, żeby rozjaśnić teraz te, te, te takie niefajne, ciężkie czasy, które nas o, zastały. I po prostu y, dostarczamy kwiaty, zawozimy kwiaty mamom, bo jak wiemy, nie wszyscy chcą. Mamy są nieraz w podeszłym wieku i y, nawet dzieci nie chcą się z nimi spotykać, żeby po prostu coś się nie wydarzyło nieprzyjemnego, prawda? Dlatego my jesteśmy w stanie dostarczyć, tylko jeżeli ktoś zamówi na przykład wcześniej kwiaty, kwiaty zostaną dowiezione i nie będziemy pobierać za dowóz pieniążków, trzeba zapłacić tylko za kwiaty.
Biorąc pod uwagę, że jest Pani artystką, co widać na tych wszystkich zdjęciach, które przewijają się podczas naszej rozmowy, zaryzykuję stwierdzenie, że musi Pani być bardzo szkoda i bardzo przykro, że okres ślubny stanął gdzieś, ma taki delikatny zastój, bo jak tak patrzę na te wszystkie kwiaty i te wiązanki, i te bukiety, i te cuda, które Pani przygotowuje, w swoim zakładzie, to, no to musi być tęsknota, bo, bo tam całą fantazję pani wkłada i całą swoją energię.
No jest na pewno, jest bardzo przykro, wszystkie śluby są odwołane, nasi klienci, te osoby, które miały zamówione, złożyły zamówienia na ten rok. Do końca lipca, no niestety już wszystko zostało skancelowane, także wszyscy przenieśli te uroczystości na przyszły rok. Mam, miejmy nadzieję, że będzie wszystko po prostu w porządku. I no jest nam naprawdę niezmiernie przykro, bo wszystkie nasze pomysły, wszystko to, co zostało ustalone, wszystkie nowe rzeczy, które żeśmy zakupiły w związku z tym, że trendy się zmieniają cały czas. A jak wiemy, musimy być cały czas, jeżeli chodzi o rynek kwiatowy, nie tylko na bieżąco z modą. Także i musimy mieć duży asortyment, co może, żebyśmy miały co zaoferować naszym klientkom. Także po prostu no, jest to na pewno bardzo przykro, bo jak wiemy, kwiaty no to jest o, druga taka biżuteria pani młodej, prawda? Drugi dodatek do sukni, cały anturaż, cała oprawa ślubu, to jednak to jest bardzo ważne. Nie jest to taki błahy element.
To, że lubi pani przede wszystkim żółte kwiaty, to już wiemy. To tak na zakończenie, jest jakiś jeden kwiat, okej, żółty, gatunek, który pani po prostu uwielbia?
To znaczy teraz pasjonuję się bardzo lizjantusem, to jest nasza polska eustoma. I taka ciekawostka, nasza polska eustoma zdobyła pierwsze miejsce w Europie wśród kwiatów. Najpiękniejsza eustoma hodowana jest właśnie w Polsce. Jest to bardzo, bardzo przepiękny kwiat, który naprawdę uwielbiam, polecam. Nadaje się absolutnie na wszystkie okazje i jest w niesamowitej gamie barw, właśnie bardzo ładny i nawet jest żółta, mimo że ten żółty kolor jest taki jednak rozbielony, ale, ale jest.
Joanna Markowska, właścicielka tego pięknego miejsca, czyli Siedmiu Czerwonych Róż, gdzie są nie tylko róże, była gościem Wiadomości. Bardzo pani dziękuję. Trzymam kciuki, żeby czasy się poprawiły i żeby było po prostu lepiej, żeby ludzie mogli przyjść tutaj, bo naprawdę warto tutaj przyjść, usiąść sobie chociaż na chwilę, porozmawiać, uciąć miłą rozmowę, a przy okazji kupić piękne kwiaty, bo w trakcie tej miłej rozmowy to coś cudownego, co dajemy innym, powstaje.
Tak, oczywiście, że tak. Bardzo tęsknimy za klientami. Już nie możemy się doczekać, kiedy wszystko zostanie otwarte. Czekamy na tą chwilę, żyjemy tą chwilą i no, trzeba iść do przodu. Na chwilę świat się tylko zatrzymał, wszystko będzie w porządku. Ja jestem wielką optymistką, także nie należy bać się jutra, absolutnie będzie wszystko w porządku. Wszystko zależy od nas, wszystko w naszych rękach.
Wiadomości kropka com. Twoje źródło informacji.